Jesteśmy już na miejscu. Oto jest ten bunkier. A mówię tak cicho z tego powodu. Tu sałasz jakiś jest. Mówię, bo ktoś tu jest, ale myślałem, że to będzie co innego. Myślałem, że to będą takie całe bunkry. Ale jednak nie. Jestem królem. <laughs> No żartuję. Jestem na najwyższym szczycie. Czyli to jest to. Widać, że tu już byli nawet graficiarze. Ale to musiało być przepotężne. Bo to jest tylko mur. To jest pozostałość po bunkrze, który tutaj kiedyś był. Teraz bunkru nie ma. Tylko pozostała ściana. A ciekawe, czy te zejście zostało zrobione przez człowieka? Ech, znaczy, teraz, czy zostało stworzone w czasie drugiej wojny światowej? Bo to widać, że były trzy punkty. Ale pójdziemy do końca tego. A na serio to przepotężne jest. Czyli tu musiała być ziemia. Bo tu na pewno by nic nie zrobili takiego czegoś. Takie przyswity. O, tam też coś jest. No.
Tu widać, że droga jest zrobiona normalnie. Ale takie kurde na serio stworzone pod obronę. Tylko... Dobra, to sprawdzimy ten. I tak tam jest zamurowane. Tak byśmy nie wchodzili. Ale to tak jakby wygląda, jakby ta część to była zewnętrzna, a to jest wewnętrzna, czyli musiało iść tak. Tak mi się wydaje. Bo pozostałości kolejne. No mur zamknięty. Znaczy bunkier. O, słuchajcie. Przepraszam, że nic nie mówię. Że to trochę straszne jest. Ja to już wolę zejść tam.
A, to przecież strzelnica. Czyli tutaj pewnie było... Tutaj pewnie byli żołnierze. Strzelali do tych punktów. Były tu jakieś punkty? Jakieś kukły czy coś? I oni strzelali. Nagrywam to. Wszystko się może okazać, wszystko się może tam pojawić. <laughs> Oby nie, z jednej strony. Hmm. A to chyba raczej tyle z tego bunkru będzie. Ale podobają mi się takie rzeczy. O! Hmm. Tu musiały być schody, tak myślę, albo... Nie, to mi wygląda, jakby to miały być schody kiedyś. Albo to były takie prowizoryczne schody. No, w sumie wszystko może być. Czyli to, to jest główny bunkier. Z tego strzelali. A stąd, a stąd to chyba był mur po prostu. Tak mi się wydaje, że to był bardzo wielki mur. Tylko po tej stronie, nie wiadomo dlaczego, chyba że to było dookoła, albo to jest, był cały kompleks otoczony. Ale w sumie nie wiem. Sorry, że tak czasami się nie ten, ale nie czuję się tutaj zbyt ten. W sensie czuję się tak trochę nieswojo tutaj w tym miejscu. Na serio. Ja bym się przestraszył, gdyby ktoś tego, munkra, tego bunkra zaczął pukać. Ale oby tak nie było. Ale na serio, zresztą to ma taki fajny vibe, to wszystko, ale...
Ciekawe, co się okaże na nagraniu, czy coś tam było, czy nie, ale myślę, że nic nie było, bo ja jestem taką osobą, która cokolwiek by nagrała i tak nie spotka żadnego żywego ducha. I to jest właśnie eh, nie żywego, w sensie ducha nie spotka, bo nigdy w życiu żadnego ducha nie spotkałem. No, miałem oczywiście, jak byłem dzieckiem, byłem mały, no to oczywiście miałem takie te, że widziałem e, kogoś w pokoju i się tej osoby bałem w ogóle wejść, to, to było do babci do pokoju, ku pamięci mojej babci. E, bałem się zawsze tam wchodzić, bo w rogu pokoju zawsze ktoś był. Albo na przykład, albo na przykład, mm, jak byłem jeszcze mały, nie wiem, miałem chyba trzy latka, cztery, otwierałem drzwi. No i nagle widzę postać, która się porusza. W sumie posturą przypominała taką kobietę. Taką na szpilkach i tak dalej, ale, taka, ale szła bezszelestnie. Otwierałem nadal drzwi, ale ta postać była czarna cała. Caluśka czarna. Otwierałem, a potem się popatrzyłem, bo na lewo, na lewo były, była stajnia, znaczy tam kury były i tak dalej, takie, że kury tam mogły chodzić, zwierzęta różne. No i właśnie tam się patrzy i, ta, i tej postaci już nie ma. Ta postać zniknęła i jej już nie było. No, to chyba tyle, co chciałem opowiedzieć, a widzę też, że raczej nie ma nic już więcej. Chyba że chcecie zobaczyć szczątki murów. Nie szczątki, szczątki, tylko szczątki murów. Ale tak podejrzanie to wszystko wygląda, w sensie... Słyszałem, jak się gałąź łamie. Może to jakieś ten... Może tak? Dobra. Bo ja już siebie sam straszę. Dobra. To ja wracam do domu, więc na razie cześć. Do następnego odcinka. Czołem! W sumie teraz zauważyłem, jeszcze to zapomnieliśmy podejść do tego.
Bo to jest otwarte. Może coś się uda nam nagrać. Hmm. Tam też... Tam też coś jeszcze jest. Brzmi jak otwieranie drewnianych drzwi. Ale... Ciekawe takie coś na serio, klimatyczne nawet. Ja nie będę tam wkładał telefonu. Jak będę miał GoPro lub coś, to wtedy tak. Teraz nie. <laughs> Dobra. Miałem się, pożegnałem się z wami, ale w sumie nie odwiedziłem tych dwóch miejsc. A ciekawe, co by się stało, gdybym włożył tam rękę. Dobra, nie. Uch, jeszcze złapie mnie jakiś kurde ten duch. A ja tak kurde żartuję sobie. Ale z tymi duchami to jest naprawdę, jest, jestem tego pewien. Mi się wydaje, że to jest wejście do bunkra, ale ja nie będę wchodził tam. No to jest wejście. Za bunkier. Nie. To jest wejście. Przepraszam. Myślałem, że coś tam jest. Ale to nas... To na serio strasznie wygląda.
Przepraszam, trzęsie mi się ręka z entuzjazmu. Tylko że trochę się boję. Bo to kurde jest otwarte. A to wygląda, jakby zostało zrobione przez człowieka, ale to wygląda jak tunel. Że pod tym jest tunel. O, okej. Ja niestety nie mogę tego prześwietlić, dlatego że mam rozładowaną baterię, bo kurde, trochę mi rzeszło tutaj, a miałem cały czas niepodłączony telefon i teraz są tego skutki. Ale więc jeszcze raz się pożegnamy. Na razie, cześć! Do następnego odcinka. Czołem! Nie działa coś to. Moja latarka coś nie działa.